Czy fatalne notowania rządu i zbliżająca się porażka w kolejnych wyborach parlamentarnych już zmieniają optykę polityków związanych z władzą? Zobaczcie, jak Michał Kołodziejczak, do niedawna wiceminister rolnictwa w rządzie Tuska, przyznał, że to PiS, a nie obecna koalicja, zablokował napływ zboża z Ukrainy.
Poznać, jak to się stało. Brak sukcesu w komisji, a mówi o tym, że PSL zablokował napływ zboża z Ukrainy. No i chwila. Poniosę wszelkie konsekwencje tego, co powiem teraz. Napływ zboża z Ukrainy nie zablokował PSL. Nie zablokowała obecna koalicja rządząca. Presja, którą wywarła Agrounia i rolnicy zrzeszeni i niezrzeszeni w różnych organizacjach. Ja stałem kilka tygodni na granicy. Pod tą presją rolników na granicy to PiS zablokował napływ zboża z Ukrainy. Pod presją ludzi. Żeby to było jasne, bo ja już też nie mogę, to znaczy śmieję się z tego wszystkiego. Rolnicy też nie są głupi, jak to słuchają, no to nasza koalicja traci, bo to jest kłamstwo. To nie PSL zablokował napływ zboża z Ukrainy. To zablokowali rolnicy, którzy wytworzyli presję na PiSie, który stworzył embargo, to wtedy był Telus, z którym też rozmawiałem 2 dni temu i mówi,
To był lepszy minister rolnictwa niż obecni ministrowie?
nie mnie porównywać. I on powiedział tak, z czego ja jestem trochę dumny nawet. Mówi, Michał, wiesz, jak ja negocjowałem z premierem Morawieckim pieniądze dla rolników, to musiałem mu jasno powiedzieć, Kołodziejczak jest, stoi, powiedział, że nie zejdzie z barykady, tutaj okupuje ministerstwo, no chwilę, te pieniądze muszą być. I ja tylko dodam,
No i jak to się teraz ma do słów Tuska, który kilka dni temu w Piotrkowie Trybunalskim opowiadał, jak to nie zablokował importu zboża z Ukrainy. Przecież jego własny wiceminister obala te bzdury i kłamstwa.
Ja dobrze wiem, ile włożyłem pracy, wysiłku w to, żeby zablokować przepływ zboża z Ukrainy do Polski. Ze wszystkimi ryzykami z tym związanymi. I rzeczywiście konkurować ze zbożem ukraińskim, biorąc pod uwagę strukturę rolnictwa ukraińskiego, było nie sposób. Wiem o tym. Chociaż oczywiście to nie ja sprowadzałem to zboże, tylko też niech pan rozejrzy się po kolegach, którzy to zboże ściągali. Bo to nie państwo. Tak, tak, tak. Ja nie mówię o pańskich kolegach dosłownie. Mówię o polskich producentach i to Polacy kupują to zboże. No, ja mówię koledzy, nie mówię o kolegach z klasy. No. Mówię o polskich producentach przemysłu rolnego, prywatnych. To oni ściągali to zboże, nie ja. Ja je zablokowałem.
No i on opowiada w kółko, że zablokował to zboże. To oddajmy jeszcze raz głos Michałowi Kołodziejczakowi.
napływ zboża z Ukrainy nie zablokował PSL, nie zablokowała obecna koalicja rządząca. Presja, którą wywarła Agrounia i rolnicy zrzeszeni i niezrzeszeni w różnych organizacjach. Ja stałem kilka tygodni na granicy. Pod tą presją rolników na granicy to PiS zablokował napływ zboża z Ukrainy. Pod presją ludzi.
I jak temu człowiekowi w cokolwiek wierzyć? Zobaczcie, jak teraz Tusk nagle zaczął opowiadać, że on dostał 30% głosów, więc spełnił 30% swoich obietnic. Przecież to przebija wszelkie granice bezczelności.
Dostałem niecałe 31% głosów. Mniej niż 1/3. Mówię o zwycięstwie 15 października, ale ja dostałem 31%, znaczy ja, moja partia, 31%. Więc zrobiłem 1/3 z tego, co obiecałem. Chyba uczciwy rachunek. Chyba uczciwy.
Oj nie, panie Tusk, to nie jest uczciwy rachunek, to jest robienie ludzi w konia. A jak państwo oceniacie wypowiedź Michała Kołodziejczaka i prawdomówność Tuska? Napiszcie w komentarzu, co o tym sądzicie. Proszę także o pozostawienie pod filmem reakcji, subskrypcję kanału i włączenie powiadomień. Do usłyszenia ponownie.